Yo, z tej strony 2high, dzisiaj jesteśmy na C S G O Skinsie, na którym mam tysiąc dwieście sześćdziesiąt pięć złotych w balansie, oczywiście z kodzikiem two high. Dostajecie dziesięć procent bonusu do ładowania, darmowe dwa złote dziesięć groszy. Jak widzicie, dużo metod płatności, bliczki, karty, skiny, krypto, jest wszystko. Kurczę, dostajecie nawet skiny za doładowanie, niezła sprawa. Oprócz tego dwa prezenciki dla was.
Szybki temat. Do wygrania dwie kosy dla dwóch osób. Falchion i Paracord, warte ponad tysiąc sześćset złotych. Wpłać osiem czterdzieści z kodem two high na C S G O Skin, żeby wziąć udział w obu konkursach, a zaraz po wpłacie dostaniesz powiadomienie, czy wygrałeś. Czym więcej wpłacisz, tym większą masz szansę na wygranie. Powodzenia.
No jak widzicie, bardzo łatwa <laughs> opcja do wygrania tych prezentów. Nie wiem, czemu tego nie robicie, nie wiem, czemu nie wbijacie, bo ja chciałbym już szykować dla was kolejne. No dobra, i tak uszykuję. E, I to droższe. dwieście dziesięć złotych. Wbijamy w to. M P siedem Bloodsport na starcie. dziewięć złotych z dwieście dziesięć. dwieście dziesięć na dziesięć złotych. Czaisz to. <laughs> Okej. Dobra, ale przynajmniej tokeny eventowe mamy, które w Królu Wzgórza możemy wymienić na miejsce w rankingu. W skina otwieramy walizkę i dostajemy skinka, a w handlarzu bronią wymieniamy tokeny na skina po prostu. Nieźle. Dobra, case battle. Lecimy z case battlami, bo skrzynki nie oddały, skrzynki nie oddały. Okej. Łoki, dołki, oki, hołki, połki, sześćdziesiąt sześć złotych. Proszę, proszę, żeby się od... Okej, oddaję? Oddaję i to... Nie! To jest w underdogu, w underdogu, w underdogu przegrałem taką bitwę. Taki pool i tak przegrałem. Taka mizerna bitwa. Dobra, cena malejąca. Right, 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 wait, guys. cztery dwa zero. cztery dwa zero. Underdogów, underdogu, dwie osoby, dwie osoby, underdog, cztery, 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 dwa, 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 zero. Two high, cztery dwa zero. Dobra, lecimy z tym. Bot Emily nam asystuje i mam nadzieję, że dropnie drożej. <laughs> I tak żadnego zwrotu z tego nie ma, oprócz tego, że za każdą bitwę, przegraną, wygraną, dostajemy hajs. Za przegraną jeden procent z wartości bitwy, za przegraną, za wygraną oczywiście, cała wygrana leci. Right. Mm, dobra, bo jak na razie to głupio przepalam hajs, a nie ma żadnego proficiku, a przydałby się, przydałoby się odrobić to, co tracę. Oczywiście dostajecie tokeny za każdą bitwę. trzydzieści osiem, szesnaście, no dwadzieścia siedem. Za każdą bitwę dostajecie tokeny, które w sklepie można wymienić sobie na skinka. Patrzcie, Judgment of Anubis kupujemy i jak widzicie zawsze to jest dwadzieścia cztery złote dodatkowe do, e, do bitewki pięćset osiemdziesiąt trzy. Czy chcemy wbić coś dużego?
Albo wóz, albo przewóz. Proszę, błagam was, błagam C S G O Skins, błagam was. <laughs> Dajcie mi jakiś dobry drop, ok? Jak na razie Ocean Drive dla gościa. Right, to samo, to samo. Czemu? Czemu ja nie mogę dzisiaj nic wygrać? Nie wiem, o co chodzi. sto dwadzieścia sześć złotych, co ja mogę wejść w bitwę za cztery dwa zero? No, cztery dwa zero nie pogardzę, ale... Kurde. Right, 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 right. <laughs> Cztery grosze, cztery grosze, czaisz to, cza-, czaisz. Dobra, no. Bywa i tak, bywa i tak. Jest czasami ciężko. Dobra. Przybity, nic nie dropi i no. Underdog. W końcu, w końcu, w końcu, w końcu. W końcu jakiś zwrot, ale to jest, to są grosze tak naprawdę. Przy tym, co było na starcie filmu. <laughs> No jest jak jest, jest jak jest. Right, right, right. Dobra, a może coś z głównej strony otworzymy. Explosion Case, bo jak wiecie, święta już za rogiem i tak zrobię dla was daily, nawet święta. Wiem, że lubicie filmy, e, a ja mogę po prostu sobie zaplanować to lepiej. Wiecie, o co chodzi. Nie ma co. Trzeba, trzeba hustlować. Let the hustle go in, guys. A W P Atheris trzydzieści osiem złotych, w końcu pozytywny akcencik. I Evergrowth Case dwadzieścia pięć złotych. Próbujemy, sprawdzamy, co z tego poleci. See you later, P dwieście pięćdziesiąt, ile to kosztuje? Right, dwadzieścia dziewięć, czyli nadal lekki profit. Lekki. <laughs> Nawet wysłowić nie umiem. Dobra, otwórzmy dwa złote dziesięć groszy. Tu, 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 co nam poleci, co nam poleci, nieważne. Ważne, że w Exchangerze możemy sobie wymienić tego skina na inny. Taki sam cenowo, albo tańszy. Możemy też wymienić na parę innych. Myślę, że to jest spoko opcja. Sprzedajmy, co jest. I co? Ja będę dziękował wam za oglądanie, bo dwa prezenty dla was. Falchion, Falchion i Paracord do wygrania. No i co? No i do następnego. Yo!